Proces zakupu czy też sprzedaży mieszkania nie zawsze musi się odbywać za pomocą pośrednika nieruchomości. Zakup mieszkania bezpośrednio od właściciela, pomijając biuro nieruchomości i związane z nim prowizje, pozwoli zaoszczędzić sporą sumę pieniędzy. W takiej sytuacji warto jednak wiedzieć, jakie dokumenty są wymagane i jakie należy dostarczyć do kancelarii, by akt notarialny mógł być spisany sprawnie, bez żadnych komplikacji, a co najważniejsze, zgodnie z prawem oraz bezpiecznie dla obu stron. Przy zakupie na rynku pierwotnym od dewelopera formalności są prostsze, gdyż wszystko dokładnie określa ustawa deweloperska i w umowie z deweloperem wyszczególnione są wszelkie potrzebne dokumenty. Dlatego dzisiaj zajmiemy się mieszkaniami z rynku wtórnego. Notariusz będzie potrzebował numer księgi wieczystej, dzięki której będzie mógł sprawdzić stan prawny nieruchomości, a dokładnie kto i ilu jest właścicieli, co wchodzi w skład lokalu oraz czy mieszkanie nie jest obciążone hipoteką, służebnością czy na przykład prawem pierwokupu. W przypadku mieszkań, do którego właściciel posiada spółdzielcze prawo do lokalu, może nie być założonej księgi wieczystej i w tym przypadku potrzebne jest zaświadczenie ze spółdzielni o przysługującym prawie do lokalu. Warto również pamiętać, iż jeśli kupujący chce założyć księgę wieczystą dla danego mieszkania, potrzebne będzie zaświadczenie o braku przeciwwskazań do założenia księgi wieczystej. Spółdzielnia czy też wspólnota wydaje takie zaświadczenie w ciągu siedmiu dni od zgłoszenia zapotrzebowania. Dokumentami potwierdzającymi podstawy nabycia będą wypis aktu notarialnego umowy sprzedaży, dożywocia lub darowizny, a w przypadku, gdy mieszkanie zostało odziedziczone w spadku, prawomocne postanowienie sądu o stwierdzenie nabycia spadku lub akt poświadczenia dziedziczenia sporządzony przez notariusza. Dodatkowo w przypadku spadku czy darowizny będzie potrzebne zaświadczenie naczelnika Urzędu Skarbowego stwierdzające, że podatek od spadków i darowizn został zapłacony lub że nabycie jest zwolnione od podatku, czy też, że o zobowiązania podatkowe wygasło wskutek przedawnienia. Kolejnym ważnym dokumentem jest zaświadczenie o braku zaległości. Ponownie jest ono wydawane w ciągu siedmiu dni od złożenia zapotrzebowania przez spółdzielnię lub wspólnotę. Jest to bardzo ważny dokument, by uniknąć ewentualnych zadłużeń, których mógł dokonać sprzedający poprzez nieopłacanie czynszów za mieszkanie. Notariusz będzie również prosił o zaświadczenie, z którego wynika, że w lokalu nikt nie jest zameldowany. Zaświadczenie takie wydawane jest w Urzędzie Miasta od ręki. Oczywiście odstając swoje w kolejce. Koszt takiego zaświadczenia to na dzień dzisiejszy siedemnaście złotych.
W niektórych przypadkach może być uchwalony obszar rewitalizacji, gdzie miasto czy też gmina będzie miała prawo pierwokupu. Dlatego też notariusz może wymagać zaświadczenia, że nieruchomość nie jest objęta uchwałą Rady Gminy o ustanowieniu obszaru zdegradowanego i obszaru rewitalizacji. O tym, w jaki sposób kupić mieszkanie, gdy miasto lub gmina ma prawo pierwokupu, opowiadałem Wam we wcześniejszych filmach. W przypadku, gdy na mieszkaniu ciążą jakieś zobowiązania hipoteczne, czy też na przykład komornicze, notariusz będzie również potrzebował promesy ze wskazanych instytucji z informacją, w jakiej kwocie występują zobowiązania i komu mają być spłacone. I tutaj kolejny raz odsyłam Was do moich wcześniejszych filmów, gdzie dokładnie tłumaczę, co sprawdzić w takich sytuacjach oraz co dokładnie powinna zawierać wskazane oświadczenie. Jak właśnie usłyszeliście, ilość potrzebnych dokumentów do kupna czy też sprzedaży mieszkania bez udziału pośrednika nieruchomości nie jest tak wielka czy też skomplikowana do skompletowania, jak mogłoby się wydawać. Natomiast muszę zaznaczyć, iż katalog dokumentów może być większy w zależności od stanu prawnego nieruchomości. By Was jednak uspokoić, w razie niejasności notariusz sam poprosi o uzupełnienie dokumentacji i wskaże Wam dokładnie, co będzie jeszcze potrzebne. Warto więc odpowiednio wcześniej skontaktować się z kancelarią notarialną, by ustalić listę ewentualnych niestandardowych dokumentów. Dodatkowo, jak już Wam wspominałem nieraz, pomimo wszystkich wskazanych dokumentów, ja również zawieram w akcie szereg oświadczeń, które dodatkowo zabezpieczają moje prawa.
Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że otrzymaliście kolejną porcję przydatnych informacji odnośnie inwestowania w nieruchomości. Jeśli chcecie spróbować swoich sił we flipowaniu, jednak nie czujecie się jeszcze na siłach, zapraszam Was do współpracy ze mną. Oferuję szereg usług doradczych, takich jak konsultacje, mentoring, sprawdzanie, czy dana oferta jest okazją, prowadzenie do podstaw w obrocie nieruchomości, czy też pomoc w wyborze sprawdzonego architekta, który również będzie tworzył dla Was listy zakupowe potrzebne do remontu oraz udekorowania mieszkania. Sprawdźcie również moje poprzednie filmy na kanale, gdzie dzielę się wiedzą i doświadczeniem, a wszystko to na konkretnych przykładach mieszkań, domów i gruntów, które zakupiłem, przygotowałem do dalszej odsprzedaży i co najważniejsze, sprzedałem z zyskiem.